Mamy uparte powracanie do programu dopłat do kredytów mieszkaniowych. Tym razem pojawił się on kilka dni temu w wykazie prac rządu pod hasłem Pierwsze klucze. Chodzi praktycznie o to samo, tylko w trochę innej formie, jak kredyt 2%, który krytykowaliśmy, ostrzegaliśmy, że on doprowadził do wzrostu cen nieruchomości. Faktycznie doprowadził do tego i wydawało się, że już udało się wygrać z rządem, że nie będzie dalszego programu stymulowania cen mieszkań, ale rząd nie daje za wygraną i taki program przygotowuje. Dlaczego rząd jest taki uparty w tej kwestii? No naszym zdaniem nie ma tu przypadku. Przypomnijmy, według danych podawanych przez media, w tym przez portal bankier.pl, aż 1/3 wpłat na konto Platformy Obywatelskiej to wpłaty ludzi związanych z sektorem nieruchomościowym, z rynkiem, z budownictwem, z deweloperką. Od 1 lipca 2022 roku pochodziło z tych wpłat łącznie do września 2024 roku ponad 5,5 miliona złotych. To nie są moje szacunki, jeszcze raz przypomnę, powołuję się na rachunki portalu Bankier. Z kolei na konta PSL też bardzo duże kwoty trafiały, jak twierdzi Stowarzyszenie Miasto jest Nasze, od deweloperów. Oni szacują to na konta, na sumy około 1 miliona złotych.